Wojciech Suleciński, witam Państwa w Forum Panoramy. Moim dzisiejszym gościem jest Kacper Płażyński, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Gdańskiej Radzie Miasta. Dzień dobry. Ja myślę, że wszyscy jesteśmy jeszcze wciąż w szoku po tym, co zdarzyło się 10 dni temu, ale odnoszę wrażenie, że już zarysowują się pewne wątpliwości, podziały i nawet spory na temat tego, jak nazwać te wydarzenia. Czy to jest mord polityczny, czy to jest mord polityka. Wydaje mi się, że to zarysowuje też pewne linie podziałów i konfliktów na przyszłość. Czy pan się ze mną zgadza?
I tak i nie. No, musielibyśmy zacząć od zdefiniowania tego, czym jest, no, tak jak to pan redaktor określił bardzo mocno, mord polityczny. Nie wiem, czy to jest zadanie dla filozofa, czy dla polonisty. Czy wystarczy, aby polityk zginął, aby zabójstwo było zabójstwem politycznym, czy potrzeba jakiegoś drugiego dna, inspiracji, chęci osiągnięcia jakiegoś politycznego celu, aby do takiej sytuacji doszło. To jest tak naprawdę semantyka i chyba to w tym wszystkim nie jest jednak najważniejsze. Najważniejsze i najokropniejsze w tym wszystkim jest to, że Gdańsk stracił swojego prezydenta. Tragedia dotknęła rodziny pana prezydenta. Trzeba współczuć, trzeba się w tym trudnym czasie trzymać razem, ale też nie zgodzę się z panem redaktorem, że wszyscy jesteśmy, czy możemy być w szoku, bo na nas, czyli na osobach publicznych, radnych miasta, urzędnikach, spoczywa teraz szczególna odpowiedzialność za to, aby ten skomplikowany organizm, jakim jest miasto, mógł w dalszym ciągu sprawnie funkcjonować, żeby mieszkańcy mogli w naszym mieście dalej żyć.
No choć tutaj odnoszę wrażenie, że mamy do czynienia z pewnego rodzaju politycznym przełamaniem barier, bo z jednej strony mamy zapowiedź wyborów dość rychłych, ale też i pewne deklaracje polityczne, które mówiąc najkrócej pokazują, że dobro wyższe jest brane pod uwagę zarówno przez Prawo i Sprawiedliwość, jak i środowiska tej partii niechętne, a które Gdańskiem rządzą. No ale to zobaczmy.
Wybory samorządowe, które wyłonią nowego prezydenta Gdańska, odbędą się 3 marca. Do tego czasu te obowiązki pełnić będzie Aleksandra Dulkiewicz. Dulkiewicz już zapowiedziała swój start w marcowych wyborach. Kandydować będzie z listy Stowarzyszenie dla Gdańska. Uzyskała poparcie Platformy Obywatelskiej, Nowoczesnej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. Aleksandra Dulkiewicz zapowiedziała, że będzie kontynuować polityczny program prezydenta Adamowicza. A zgodnie z zapowiedzią prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego klub nie wystawi w wyborach własnego kandydata.
Tu wypada mi wyrazić pewien żal, że dyskutujemy jedynie we dwóch, a nie dyskutujemy w szerszym gronie, ale jak pan się domyśla, ze strony środowisk związanych z Platformą Obywatelską istnieje w tej chwili deklaracja nieprzychodzenia do telewizji publicznej. Żałuję, że nie uczynili oni wyjątku dla naszego programu, czego szczerze żałuję. No to w takim razie wróćmy do tego, jak pan ocenia to stanowisko zarówno swojej partii, jak i też to wszystko, co zdarzyło się od momentu, kiedy Aleksandra Dulkiewicz zdecydowała się kandydować.
No, wiele czasu od tego momentu nie minęło, od kiedy poznaliśmy, że to pani Dulkiewicz będzie kandydować. Ja to stanowisko Prawa i Sprawiedliwości popieram w 100%. To znaczy znaleźliśmy się w takim dość szczególnym zakręcie, bo ten zakręt nastąpił tak naprawdę raptem 3 miesiące po wyborach w Gdańsku. Ten mandat pana prezydenta Adamowicza był z jednej strony silny, bo przecież zdobył duże poparcie społeczne, a z drugiej strony był bardzo świeży. Dlatego naszym zdaniem w tych szczególnych okolicznościach, żeby też nie rozdrapywać ran, lepiej uspokoić nastroje społeczne z punktu widzenia mieszkańców Gdańska, ale pewnie też dla dobra całej Polski. To, co pan redaktor wspomniał na początku o tych jakichś podziałach kolejnych, które się tworzą, myślę, że pewnego rodzaju wyciszenie, jeżeli nawet dojdzie do takiej prawdziwej kampanii wyborczej, to znaczy jakiegoś spierania się na wizję tego, jak Gdańsk ma wyglądać, bo przecież nie wykluczono, że jakieś środowisko polityczne czy społeczne tego kandydata wystawi. To bardzo ważne jest i tutaj apeluję do każdego, kto będzie brał udział w tegorocznych wyborach, aby podejść do tej kampanii w niezwykle stonowany sposób, merytoryczny, taki, aby mieszkańcy Gdańska poczuli, że nadchodzi jakiś może lepszy etap też dla sposobu prowadzenia dyskusji publicznej również w Gdańsku.
No tak jak pan patrzy na to, co zdarzyło się przed tym morderstwem, teraz w tym okresie pogrzebu i tego wszystkiego, co dzieje się już teraz. To czy pan ma takie wrażenie, że istnieje nadzieja, że bardzo ostre podziały polityczne, bardzo ostry ton i język prowadzenia kampanii politycznych w Polsce, a przede wszystkim w Gdańsku, może ulec zmianie? Czy to jest takie tworzywo, które może wpłynąć zarówno na polityków, jak i na dziennikarzy, aby pohamowali przede wszystkim, wydaje mi się, ton dyskusji?
Mam nadzieję. To znaczy, wydaje mi się, że Polacy, mieszkańcy też Gdańska są zwyczajnie zmęczeni sposobem prowadzenia dyskusji. I tak było przy tych wyborach, tak było jeszcze 2, 3, 4 lata, myślę, temu. I to się jedynie zaostrza. Wbrew pozorom taka radykalizacja słowna, obojętnie z jakiego obozu nie byłby to polityk, To wcale nie dodaje mu popularności, jest raczej nastawione na taką krótką metę, a w dłuższej perspektywie czasowej takie środowisko będzie tracić. Co nie znaczy oczywiście też, że ktokolwiek ma się godzić na to, aby mówiono nieprawdę, bo też w tej chwili dostrzegam takie dość negatywne konsekwencje wskazywania na to, przerzucanie się tak naprawdę <laughs> mową nienawiści. Taki trochę,
Znaczy, kto zaczął i kto ma teraz tę zmianę od siebie zacząć? Znaczy, ja być może bym zachęcał, żeby zaczynać od siebie zawsze, niezależnie od tego, jak się w swojej ocenie widzi bilans tego, kto był gorszy, kto zaczął. To wydaje mi się, że to jest łatwiejsze i też bezpieczniejsze, bo to, że często wskazujemy na drugą stronę sporu politycznego, mówiąc najkrócej, często zaczyna spór od nowa.
no, zgadzam się z panem redaktorem w 100%. Zresztą, no, jak pewnie państwo, którzy nas oglądają, ja też mam swoje doświadczenia, przemyślenia po tym, co się działo po kwietniu 2010 roku. To są bardzo żywe, chyba zawsze już pozostaną wspomnienia. Niestety negatywne, bo po tym krótkim czasie, kiedy naród się, można powiedzieć, zjednoczył, to jednak doszło do takich dość radykalnych, żeby to delikatnie ująć, zachowań. Bardzo się cieszę, że w tej chwili, poza jakimiś naprawdę drobnymi incydentami, z takim sposobem upamiętniania, czy wręcz profanacji miejsc, gdzie ludzie się zbierają, gdzie ludzie mogą oddawać hołd również zmarłemu, że z tym nie mamy do czynienia, więc to też pokazuje, że wbrew temu, co się być może co niektórym wydaje, jednak ten poziom życia publicznego, czy angażowania się każdego z mieszkańców, Polaków, w to życie publiczne przez demonstrowanie, przez taki udział żywy, jednak chyba zmienia się na lepsze.
Ale czy pan nie obawia się z kolei, że sytuacja, kiedy jedna i druga strona sporu będzie mówiła, a wyście coś tam, że to będzie blokowało taki realny, demokratyczny dyskurs? Znaczy, że jednak się różnimy, że inaczej oceniamy to, co zdarzyło się w przeszłości i inaczej widzimy na przykład przyszłość naszego miasta, regionu czy kraju.
Każdy ma prawo oczywiście się bronić. Jeżeli czuje się dotknięty, jeżeli czuje się, że ktoś fałszywe świadectwo wypowiada, to każdy ma prawo bronić i również przypominać, że tak to nie wyglądało, ale myślę, że najlepszą obroną dla wszystkich nas jest kwestia tego, czy przyzwalamy, czy dziennikarze przyzwalają na pewnego rodzaju zachowania i ostatecznie to przy urnach powinniśmy eliminować tych z życia politycznego w Polsce, którzy te granice ludzkiej przyzwoitości przekraczają bez wskazywania palców. Ważne, żebyśmy wszyscy mieli swój rozum, nie dali się gnać w jakimś takim dzikim pędzie za sensacją, starali się być naprawdę merytoryczni. Ja nie ukrywam, że ta kampania, która była prowadzona razem z panem prezydentem Adamowiczem, no z innych stron, ale wspólnie byliśmy w tej samej sytuacji, ona, myślę, była często bardzo intensywna i często dotykała trudnych tematów, ale wydaje mi się, że nie przekraczaliśmy, ja czuję, że nie przekraczaliśmy pewnych granic.
A czy ma pan wrażenie, że na przykład oba środowiska polityczne, czy też sympatycy obu środowisk politycznych nie przesadzali często w wyciąganiu wniosków z pewnych tematów, które były tematami tej kampanii?
Co
Czy to nie...
nie zmienia faktu, poza tym, że no, odbywała się ona w jakiś taki w miarę przyzwoity sposób, to co nie zmienia faktu, że no, te trudne tematy, trudne pytania też były podejmowane i to, że przyszły takie, a nie inne trudne chwile, to też nie możemy w tej chwili no, zmieniać rzeczywistość. To znaczy pewne pytania, które były w dalszym ciągu być może będą się pojawiały. Naszym obowiązkiem jako osób publicznych jest jednak starać się dochodzić do prawdy. I to jest chyba takie największe wyzwanie. W jaki sposób mówić o pewnych trudnych rzeczach, w taki sposób, aby mieć pewną wrażliwość na względzie, a z drugiej strony nie zmieniać rzeczywistości.
A jak pani patrzy teraz na te nowe rozdanie, jak pani patrzy na Aleksandrę Dulkiewicz, która wiele na to wskazuje, ma bardzo duże szanse, żeby nie tylko na ten okres przejściowy, ale i konsekwentnie objąć to stanowisko. Czy ma pan taką nadzieję, że dojdzie do dobrej pracy w samorządzie na rzecz przyszłości miasta, w którym będą rzeczowe argumenty, że będziemy mieli sytuację, w której zarówno z waszej strony, jak i ze strony dwóch ugrupowań, które rządzić będą najprawdopodobniej miastem, dojdzie do takiego wspólnego działania na rzecz dobra wspólnego?
No, oczywiście to jest zawsze takie oczekiwanie, że również opozycja będzie traktowana poważnie, jej głos będzie brany pod uwagę. Na razie jest zbyt mało czasu upłynęło, abyśmy też mogli zobaczyć, jak to w Radzie Miasta faktycznie będzie funkcjonowało. Raptem za nami jest jedna merytoryczna sesja Rady Miasta Gdańska, 31 kolejna. My na pewno jako radni Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości będziemy no, wypowiadać się, zajmować sprawami nie bijatyką polityczną, ale takimi sprawami, które są w żywotnym interesie mieszkańców Gdańska. I tak jak no, przed tym strasznym zdarzeniem Prowadziłem swoje kontrole w gdańskich nieruchomościach chociażby, gdzie wszystko na to wskazuje, dochodzi bardzo poważnych nieprawidłowości. W dalszym ciągu w tej chwili to kontynuuję. To wymaga wielu miesięcy często pracy, aby dojść do pewnych wniosków, przedstawić je opinii publicznej i przedstawić też pewien plan naprawczy. Od tego jesteśmy my radni, a nie od tego, aby zastanawiać się, prawdę mówiąc, czy będzie nam się dało współpracować, czy nie. Ja oczekuję od pani prezydent Dulkiewicz, że jeżeli zostanie wybraną obecnie też jest prezydentem, tak, ale jeżeli zostanie tym głównym prezydentem wybranym w wyborach, że będzie z jednej strony otwarta na sugestie, z kolejnej strony nie będzie się bała odpowiadać na trudne pytania, nawet wtedy, kiedy mogą dotyczyć jej środowiska politycznego.
Bardzo dziękuję za rozmowę i myślę, że będziemy wszyscy czekali na to, czy rzeczywiście dojdzie do jakiegoś wyciągnięcia wniosku z tego, co się zdarzyło. Bardzo jeszcze raz dziękuję.
Dziękuję bardzo.